Ja bym chciał zacząć od tego, że wprowadzając te przepisy, wydaliśmy wspólnie z organizacjami branżowymi, też między innymi właśnie z Technomedem, wytyczne i Q&A, które doprecyzowały te przepisy i one też bazowały na przepisach, one też bazują na przepisach, które dotyczą reklamy aptek, reklamy leków, gdzie tam jest ponad 20 lat dotychczasowego orzecznictwa, doświadczenia. I wydaje się, że na razie jest jednak jeszcze, że na razie przede wszystkim jest czas, żeby zbierać te doświadczenia i ewentualnie w przyszłości dokonać pewnych zmian, dokonać pewnych analiz, tak, no, z obserwacji już jakiejś, jak te przepisy faktycznie zadziałały. Ja chciałem tutaj też zwrócić uwagę, że dotychczas już wydajemy te decyzje i decyzja o karach dotyczących reklamy jak dotychczas nie została żadna zaskarżona do sądu, więc to nawet nie ma jeszcze orzecznictwa takiego sądowego, sądów administracyjnych, które by wskazywały na te przepisy, ale to też wskazuje na to, że urząd działa jednak racjonalnie, tak, że kary nie są szczególnie nadmierne i są zasadne, tak, i należycie uzasadnione. I też przed wejściem w życie przepisów no, prowadziliśmy pewną, poza tymi wytycznymi ogólnie, po prostu staraliśmy się też na pytania, które wpływały do urzędu, odpowiadać i też jak zaczęliśmy już prowadzić postępowanie, no to nastąpiła pewna gradacja, także zaczęliśmy od kar niskich, takich bardziej edukacyjnych, tak, szkoleniowych, a dopiero w tym momencie są one zwiększane.
Panie dyrektorze, czy te pytania, które napływają do urzędu, skłaniają Państwo do pewnych zmian, może w wybranych branżach, w wybranych segmentach, jeśli chodzi o branżę wyrobów medycznych?
Znaczy, no tak, no najbardziej kontrowersyjne tutaj i problematyczne tutaj jest kwestia tej reklamy kierowanej do reklamy do publicznej wiadomości, zakazu reklamy do publicznej wiadomości wyrobów przeznaczonych tylko dla profesjonalistów. I analizujemy tutaj w tym zakresie, ale no tak jak mówiłem już wcześniej, no na razie jednak te przepisy obowiązują na tyle krótko, że trudno jest powiedzieć, jak dokładnie ewentualnie mogłyby być albo powinny być one zmieniane. No a też nie chcemy wprowadzać zmian, które jak już to zaczyna Krzepnąć, tak, teraz no to znowu wprowadzę zmian i znowu rozpoczynać dyskusji, bo dyskusje będą zawsze, tak, jakiekolwiek by nie były przepisy, no to zawsze będą dyskusje, co należy, jak to należy rozumieć, co należy ewentualnie zmienić, więc no, oczywiście nigdy nie można wykluczyć jakichś zmian w przyszłości, natomiast no, w tym momencie trwa wyłącznie analiza i ewentualnie jakaś dyskusja.